Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Dotrzymaliśmy słowa. Jest bezpieczniej. W Złoczewie w powiecie sieradzkim w ciągu drogi wojewódzkiej 477 powstało rondo. To kolejna inwestycja samorządu województwa w infrastrukturę drogową w Łódzkiem.
My jesteśmy w tej chwili w trakcie budowy tego typu inwestycji. 16 rond w skali całego województwa, to nie tylko tutaj Złoczew, ale także Opoczno, Łask, Dobrzelin, Kwasków. Między innymi oczywiście to są miejsca, w których budujemy ronda, modernizujemy przejazdy przez tego typu miejscowości, które potrzebują tych zmian, ponieważ rzeczywiście ludzie czuli się mało komfortowo, mało bezpiecznie. My to bezpieczeństwo, mam nadzieję, w sposób zasadniczy zwiększamy.
Wszyscy mieszkańcy od dawna czekali na to rozwiązanie. Odkąd jest SK, cały ruch idzie tutaj w tą stronę, więc jest to dla nas naprawdę super sprawa.
Poza samym rondem i chodnikami wybudowane zostały również odwodnienie, zjazdy na posesje, 4 przejścia dla pieszych i nowe oświetlenie. Szpital Wojewódzki w Bełchatowie może pochwalić się nowoczesnymi pracowniami hemodynamiki i elektrofizjologii oraz poszerzoną ofertą świadczeń kardiologicznych.
Już od połowy października są realizowane świadczenia z zakresu kardiologii inwazyjnej. To dobra wiadomość, dobra informacja dla mieszkańców naszego regionu, bo są to świadczenia, które są bardzo potrzebne i przekładają się bezpośrednio na bezpieczeństwo zdrowotne mieszkańców naszego regionu.
Na wyposażeniu pracowni jest m.in. angiokardiograf najnowszej generacji, a nad sercami pacjentów czuwają najlepsi specjaliści.
To ogromna przyjemność kierować nową pracownią, pracownią, która jest wyposażona w najnowocześniejszy w tej chwili aparat, który mamy w województwie łódzkim.
Samorząd województwa na tę inicjatywę przekazał 8 milionów złotych. Tym samym mieszkańcy Bełchatowa i tej części Łódzkiego mają zapewnioną ciągłą i kompleksową opiekę. Swoją ofertę w obecnej kadencji sejmiku poszerzył również Szpital Wojewódzki w Sieradzu, gdzie ultranowoczesny angiokardiograf pomaga ratować życie i zdrowie pacjentom po zawałach. Do nowego przedszkola miejskiego w Uniejowie wkrótce uczęszczać będzie ponad 200 dzieci. Nowo wybudowana placówka jest już w pełni wyposażona, nowocześnie umeblowana, a na maluchy czekają najwyższej jakości sprzęt i pomoce dydaktyczne. Obiekt powstał przy udziale środków unijnych w wysokości blisko 11 milionów złotych, przekazanych przez Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego. Buena, Czas nie będzie czekał, czy My Road to tylko kilka z przebojów grupy Blue Cafe, która w Filharmonii Łódzkiej świętowała swój srebrny jubileusz, czyli 25 lat na scenie. W wyjątkowym koncercie wziął udział marszałek Grzegorz Schreiber, który podziękował pochodzącej z łódzkiego grupie za bycie ambasadorem naszego województwa w kraju i za granicą.
Uwaga, mamy nową promocję, tym razem dla nowych abonentów. Przygotowaliśmy dla Państwa pakiet praktyczny. Przy podpisaniu nowej umowy na 24 miesiące, biorąc pakiet podstawowy TV plus internet 150 megabitów na sekundę, zapłacisz jedynie 96 zł. Dodatkowo obniżamy opłatę instalacyjną. Dzięki pakietowi praktycznemu zapłacisz mniej. Zapytaj o szczegóły w biurze obsługi klienta Zgierz, ulica Lechonia 2.
Edukacja jest procesem całożyciowym. Nie da się dzisiaj edukacji zamknąć w jednym etapie ludzkiego życia. Rozwój nauki, techniki, procesy globalizacyjne powodują, że człowiek musi uczyć się przez całe życie, zdobywać wiedzę, pozyskiwać nowe kwalifikacje i umiejętności.
Technik sterylizacji jest to nauka w kierunku obsługi sterylizatorów i sterylizacji narzędzi. Jest to bardzo ważny zawód w dziedzinie medycyny.
Lifelong learning to nie tylko chwilowa moda czy przejaw nowomowy. To megatrend promowany przez organizacje międzynarodowe. Dzisiaj stawiamy na dorosłość wspieraną edukacją i rozwojem. Lifelong learning to korzyści nie tylko w wymiarze jednostkowym, ale i globalnym. To sposób budowy kapitału społecznego. Wyedukowane, otwarte na zmiany także w życiu zawodowym społeczeństwo tworzy silną gospodarkę.
W Centrum Rozwoju Edukacji Województwa Łódzkiego w Zgierzu znajduje najlepsze warunki na realizację programu tego kursu.
Dzień dobry, Rafał Woźniak, mamy dziś 30 stycznia. Zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego.
Groźnie wyglądający wypadek wozu strażackiego w miejscowości Zelgoszcz. Pojazdem podróżowali mali wolontariusze Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
W niedzielę 28 stycznia około godziny 18 w miejscowości Zelgoszcz w powiecie zgierskim miał miejsce poważnie wyglądający wypadek. Samochód strażacki, którym podróżowało trzech druhów z OSP Swędów i trzech małoletnich wolontariuszy WOŚP, wypadł na łuku drogi na pobocze i przewrócił się na bok. Ze wstępnych ustaleń wynika, że kierowca wozu strażackiego, chcąc uniknąć zdarzenia czołowego z samochodem osobowym, zjechał na grząskie pobocze. Policja ogląda nagrania i przesłuchuje świadków, aby sprawdzić wszystkie okoliczności tego zdarzenia. Na miejsce wypadku nie wezwano jednak karetki, a pomocy udzielili obecni tam strażacy. Wśród pasażerów nie było poważnych obrażeń, tylko jeden z wolontariuszy trafił na dodatkowe badania do szpitala.
Posiadanie zgierskiej karty mieszkańca niesie ze sobą wiele korzyści. Lista partnerów programu powiększa się. Ostatnio w magistracie zostały podpisane porozumienia.
Wyczekiwana Zgierska Karta Mieszkańca wystartowała. Już od jakiegoś czasu możemy wnioskować o jej wydanie. W ubiegłym tygodniu prezydent podpisał porozumienia z przedsiębiorcami i miejskimi spółkami.
Najważniejsze jest to, że integrując się wzajemnie, pracujemy na rzecz naszego miasta, dając możliwość jego rozwoju, pokazując, że mieszkamy w tym mieście, interesują nas też sprawy lokalne, chcemy współpracować z tymi, którzy lokalnie działają na naszym rynku, tworząc przez to warunki dla ich rozwoju, dajemy również szansę samemu miastu na zyskiwanie większych środków finansowych w zakresie chociażby udziału w podatkach i opłatach lokalnych, po to, aby stworzyć jeszcze lepsze warunki do rozwoju miasta i tym samym samych siebie.
Do grona partnerów dołączyły miejskie instytucje jak MPGM, MPGK, MOSiR, Wodkan, Stary Młyn czy Biblioteka. Nie zabrakło lokalnych przedsiębiorców, m.in. z gastronomii.
Będą mogli przy użyciu karty liczyć na rabaty procentowe do rachunku, w zależności od tego, czy to będą śniadania, czy obiady, czy napoje. Wszystko mamy tam na stronie dokładnie opisane. Nasz zespół będzie także wszystko tłumaczył.
Jak podaje właścicielka salonu piękności, przygotowane zostały przez nich zniżki dedykowane posiadaczom karty na kilka wybranych zabiegów, dzięki którym mieszkańcy będą mogli zadbać o siebie.
A jeżeli chodzi o zniżki, to zaproponowaliśmy zniżki na masaże, na chwilę relaksu dla osób, które chciałyby skorzystać z masaży u fizjoterapeuty bądź u kosmetologa, typu masaże Kobido relaksujące na twarz, ale również zaproponowaliśmy zniżki na laseroterapię i zabiegi typu manikir, pedikir.
Na drzwiach firm i placówek miejskich pojawią się odpowiednie naklejki, które świadczą o tym, że można u nich skorzystać ze zgierskiej karty mieszkańca. Ważną informacją jest, że posiadacze karty seniora z automatu wchodzą do programu, więc nie ma potrzeby składania wniosku w takim przypadku.
32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy już za nami. Nasza ekipa przyjrzała się z bliska pracy zgierskiego sztabu i atrakcjom przygotowanym dla mieszkańców.
To już 32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Motywem przewodnim tegorocznej edycji było hasło Płuca po pandemii, gramy dla dzieci i dorosłych. W Zgierskim Centrum WOŚP-u był stary młyn, w którym mieścił się sztab, a na zewnątrz można było zobaczyć i skorzystać z wielu atrakcji.
Ludzie dopisali, było fantastycznie, straż, WOT, policja, wszystkie służby mundurowe, było przepięknie. Ludzie otworzyli swoje serca, było fantastycznie. Na scenie The Postman zrobiliśmy też super, Remigiusz, który prowadzi tą scenę zewnętrzną, też super. Ja ogólnie jestem bardzo zadowolony, mam nadzieję, że to wszystko powiedzą zgierzanie też, że naprawdę było warto przyjść i z nami się pobawić.
Na Zgierzan czekało mnóstwo wydarzeń związanych z 32. finałem WOŚP. Jeżobieg, drift taxi, warsztaty tkania, występy artystów, stoiska gastronomiczne to tylko niektóre atrakcje przygotowane na tą okazję. Wolontariusze już od rana wyruszyli z puszkami zbierać datki, a wieczorem zaczęło się wstępne liczenie otrzymanych pieniędzy.
W tej chwili podejrzałem to szybciutko, 293 tysiące na tą obecną chwilę, cały korytarz ludzi jeszcze do liczenia. Jeszcze nie policzyliśmy gastronomii, nie policzyliśmy siema shopów, Allegro, eskarbonki, więc to się naprawdę dzieje. Licytacje po 700, po 900, po 1000 przerosły moje oczekiwania.
W ubiegłym roku Zgierz zebrał ponad 400 tysięcy złotych. Czy uda się pobić ten rekord w tym roku? Zbliżamy się już do tej sumy, ale trzeba jeszcze poczekać na zakończenie wszystkich aukcji i końcowe podliczania. Pogoda sprzyjała kwestowaniu, więc znów jest nadzieja na bardzo dobry wynik.
Meteorolodzy powiedzieli, że nie będzie opadów i co? Nie było, a jeszcze do tego co? Wyszło słońce w pewnym momencie, tak? Więc zrobiła się bardzo fantastyczna atmosfera, było ciepło, było gorąco, a tak naprawdę nasza sala cała tu płonie, z zewnątrz płonie, bo płoniemy w sercach.
Nasza redakcja również włączyła się w kwestowanie i cieszymy się, że mogliśmy wesprzeć i być chociaż w małym stopniu częścią tej wspaniałej akcji, która łączy ludzi o dobrym sercu i bezinteresownej chęci niesienia pomocy.
Za nami kolejny Jeżobieg. Co roku wydarzenie cieszy się dużym zainteresowaniem. Ci, którzy ukończyli bieg, mówili zgodnie. Nie chodzi o sportową rywalizację, a o szczytny cel. W tym roku zebrano blisko 13 tysięcy złotych. Jeżobieg został podzielony na dwie części. Najpierw o godzinie 9 odbył się bieg dla dzieci i tu pobiegło 30 uczestników. Następnie odbył się bieg główny. W nim wzięło udział 150 biegaczy. Każdy z nich wcześniej odebrał pakiet startowy.
Pakiecik super, kalendarzyk, magnesik na lodóweczkę, do tego woda, nawadniajcie się.
Uczestnicy na sportowo postanowili wesprzeć finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Przez jedną godzinę zawodnicy biegali wokół stawu miejskiego.
Stowarzyszenie wspólnie ze sztabem zgierskim organizuje coś dla wszystkich, dla zdrowia. Dzisiaj mamy, jakby nie patrząc, szlachetną akcję w szczytnym celu.
Biegacze, ale również kibice pojawili się w znakomitych nastrojach i chętnie wrzucali pieniądze do puszek.
Było super.
Pogoda dopisała, jest super, proszę pana.
Dopisała też frekwencja. Na mecie zameldowało się mnóstwo osób w różnym wieku i w różnym stanie zdrowia.
Cel szczytny, przyszliśmy przebiec i dalej do łóżka na antybiotyk.
Za każde okrążenie sponsor główny dorzucał do puszki złotówkę. Okrążenia były liczone przez zbieranie serduszek nalepianych na numery startowe zawodników. Biegali nie tylko ludzie, ale także psy i koń o imieniu Geiger. Był niewątpliwie najciekawszym uczestnikiem biegu.
Ma swój numer startowy, opłacił startowe dla WOŚP i biega. Ponieważ ja pobiegłam tylko dwa kółka, dalej już nie dałam rady, to przekazałam go koleżance i teraz Geiger biega z moją przyjaciółką.
Do końca. No gdzie? Prawda? Jeden dzień dłużej.
W każdym razie wszyscy chcieli przejść czy przebiec przez godzinę jak najwięcej kółek, aby wesprzeć akcję. Tradycyjnie już firma Amagraf za każde okrążenie przebiegnięte przez prezydenta Zgierza wrzucała 100 zł do puszki.
100 za styl i 100 za pogodę. Chociaż nie najgorsza dzisiaj.
Wszystkim uczestnikom wręczono medale, a po wyczerpującym wysiłku czekała ciepła herbata. Biegacze już zapraszają do wzięcia udziału w kolejnej edycji.
Piękna, dobra inicjatywa, nawet jeżeli nie biegacie dobrze. Przyjdźcie za rok i zobaczcie, jaka to frajda biegać i pomagać.
W tym roku udało się zebrać blisko 13 tysięcy złotych. Organizatorem zawodów jest Stowarzyszenie Przemysława Staniszewskiego. Na dziś to już wszystko. Ja się z Państwem żegnam. Widzimy się w piątek o stałej porze. Wszystkiego dobrego.